Kup drukarkę Atexco Model X S Plus, a my odkupimy od Ciebie Twoją drukarkę Mimaki Roland lub Mutoh. Atexco Model X S Plus to przemysłowa maszyna przystosowana do pracy w trybie dwudziestoczterogodzinnym przez siedem dni w tygodniu. Stabilna, ciężka konstrukcja ważąca prawie dwie tony. Magnetyczny silnik liniowy zapewnia niebywałą szybkość i trwałość napędu. Degassing Ink System zapewnia stabilność druku w najszybszych trybach. Głowice Kyocery zapewniają najwyższą jakość i precyzję druku oraz wytrzymałość druku do kilku milionów metrów. Mini Jumbo Roll ogranicza potrzebę częstej zamiany rolek. dwanaście miesięcy pełnej gwarancji na maszynę i głowicę. Tusze sublimacyjne Atexco z certyfikacją Kyocera i O E K O T X dostępne w dziesięciu kolorach, a wszystko po to, aby zwiększyć produktywność Twojej produkcji i ograniczyć realnie koszty produkcji jednego metra kwadratowego. Dodatkowo teraz dla Ciebie. Odkupimy Twoją drukarkę Mimaki Mutoh lub Roland. Dzięki temu zyskasz środki na dwanaście rat leasingu. Już teraz, nowa maszyna na gwarancji, a więc zero kosztów serwisu. Tusze Atexco i papier transferowy w bardzo atrakcyjnych cenach. I co najważniejsze, środki na pierwszy rok rat leasingu. Już teraz podejmij tą decyzję i ogranicz swoje koszty produkcji. Atexco Model X S Plus od teraz dostępna również w naszym centrum demonstracyjnym w Polsce.